Hej wam wszystkim! To Martyna TV. Proszę, żebyście subskrybowali mój kanał i lajkowali. A to będzie odcinek LSP. Trudne sprawy. To będzie nawet fajny odcinek, ale sami się przekonacie. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Wszyscy się przygotować! Tak nie chce mi się wstawać. Może któż to przyszedł? Dzień dobry. Dzień dobry. Ja w sprawie domu w Hollywood. Hollywood? Tak, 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 mów. No, mamy dom taki wielki do sprzedania jest. Super! A co? Dalej? No. Właśnie, bo chciałam powiedzieć dla pani tą informację. A ile tak by kosztował? 20 tysięcy. Dobrze, zapłacę nawet i tyle. To kiedy i co i gdzie? Ma pani teraz pakować walizki. Tak. I potem pani ma jechać na lotnisko. Okej. I proszę pieniążki dać. Proszę. Dziękuję. No to ja już pójdę. A i zgłoszę to do recepcji, że już przyjdziesz i zobaczyłaś. Do widzenia. Ale super! Się pakować. To wezmę. Dobra, idę po walizkę. Ała! Ja chciałam się schodzić. Otworzę walizkę. Okej, i już. Ciężko. Jadę szybko na lotnisko, bo za niedługo samolot. Pan będzie za 20 minut. Jedziemy. Dobra, mam pomysł. Raz. Dobra.
Dobrze, wsiadaj. To super, prywatnym samolotem. Tak, prywatnym. Miłego lotu życzę. Ale tu jest super! A! To ja chyba będę lądowała. 2 godziny później. Ile tu jeszcze? 5 dni później. No w końcu. Okej, lecę sobie. To jest ten nowy dom.